It seems like you maybe have a little bit of a leftist phobia, and you see
Czytając współczesne szwedzkie kryminały, można odnieść wrażenie, że macie lekko antyprawicową fobię, jakby za każdym
crazy and violent Nazis behind each tree, no?
No, but the thing is that why I think it's become such a big question in Sweden now, one of the reasons why Stieg Larsson also wrote so much about it, and he was also personally an advocate against the new neo-Nazi parties, is that we have a new wave in Sweden of racism, and we have a party in Sweden who have come into government, voted by the people into government with strong racist tendencies.
drzewem czaił się nazista. To chyba przesada, ale jeden z powodów, dla których ten temat powraca i dla którego zajął się nim Stieg Larsson, który jako pisarz i dziennikarz zwalczał partie neonazistowskie, to fakt, że mamy w Szwecji nową falę rasizmu. Mamy nawet partię, która zdobyła sporo głosów, odwołując się do takiej retoryki. Uważam, że to przerażające i że to znak, że zaczynamy zapominać historię, a to nigdy nie jest dobra rzecz.
And I just think that's scary. And I think it's a sign that we're starting to forget history, which is never a good thing.
To zdarza się również nam w Polsce.
That happens to us also in Poland. A lot of inhabitants of Fjällbacka in your books love to gossip.
Wielu mieszkańców Fjällbacki uwielbia plotkować.
And to on one hand they hide secrets, but on the other hand they're really curious.
Tak, to prawda. Z jednej strony ludzie skrywają pewne rzeczy, a z drugiej strony są strasznie ciekawscy.
Do Swedes love to gossip?
Szwedzi lubią plotkować?
I think it's more a small town thing than a Swedish thing, because in a small town, it's so important what the neighbor thinks of you.
Myślę, że to właściwość mieszkańców małych miasteczek, a nie Szwedów. W miasteczku jest szalenie ważne, co myśli o tobie twój sąsiad.
I've grown up my entire life hearing, what will the neighbor say?
Całe życie dorastałam, przejmując się tym, co pomyślą sąsiedzi.
It's really, really important. And then you gossip about each other, you keep track of each other, but that's both positive and negative.
Śledzisz, co robią inni, co się u ciebie dzieje. To ma swoje dobre i złe strony. Złe, bo wtykasz nos tam, gdzie nie powinieneś, a dobre?
It's negative in the way that you put your nose in places where it shouldn't be.
Weźmy duże miasto. Tam ktoś może leżeć tygodniami martwy w swoim mieszkaniu i nikt go nie znajdzie.
But it's also, I mean, like in a big city, someone could lie dead for weeks in an apartment without being discovered.
To by się nigdy nie zdarzyło we Fjällbacce.
That would never happen in a small town like Fjällbacka. You would be missed within hours.
Po paru godzinach rozpoczęto by poszukiwania.
And someone would be calling your brother or uncle or someone with a key, and they would open.
Zaczęliby wydzwaniać bliscy albo sąsiedzi, przyszedłby jakiś wujek z kluczami. W takim miejscu ludzie bardziej się o siebie troszczą.
I mean, it's people take care of each other also in a very, very good way.
Everyone knows everything about everyone in the small town, but in your books, people in Fjällbacka have many secrets.
A z drugiej strony niby wiedzą o sobie wszystko, ale mają wiele sekretów.
I do think that everybody has secrets.
Myślę, że my wszyscy mamy sekrety.
That's one of my theories about life.
To jedna z moich teorii.
I think everybody's got secrets, and they can be big secrets or small secrets.
Każdy ma tajemnice mniejsze lub większe. Małe czy duże sprawy, o których nie mówisz swojemu partnerowi, swoim najbliższym, pewnie teraz wy myślicie o tym, co sami ukrywacie.
The little things or the big things you don't tell your partner or your parents or whatever. And you're probably thinking about what you're hiding now for little or big secrets.
We Fjällbacce zdarza się też, że ludzie myślą, że ukrywają sekret, tymczasem inni znali go już od dawien dawna.
But in Fjällbacka, sometimes people also think that they have secrets, but people have known for years and years. It could be like someone who has a different father than everybody says, and people have known for years that, you know, that guy is actually the father, but the mother thinks that nobody knows.
Ktoś może mieć innego ojca niż ten oficjalny i wszyscy wiedzą, że to tamten facet jest tak naprawdę jego ojcem, a matka myśli, że nikt nie wie. To sekrety, które wszyscy znają.
So it's secrets, but sometimes they can Still be quite open.
You just write not only crime stories, not only thrillers.
Pisze pani nie tylko kryminały. Niedawno w Polsce wydana została pani książka kucharska.
A few weeks ago in Poland was printed your cookbook.
Ugotowała pani opisane w niej potrawy?
Do you cook these things you have wrote in this book?
Yes, I do cook a lot, and I've done the cookbook together with a childhood friend of mine from Fjällbacka, who's one of the best chefs in Sweden.
Tak, dużo gotuję. Tę książkę napisałem z kolegą z dzieciństwa, dziś znanym kucharzem.
So we did it kind of with one professional, one amateur, and we cooked all the food together because we wanted the food to be able to cook for a happy amateur.
Dorastaliśmy w tym samym czasie we Fjällbacce, więc stworzyliśmy ją razem i wspólnie gotowaliśmy. Chcieliśmy, aby te potrawy był w stanie ugotować nawet amator.
And I love to cook, but I have no training.
Uwielbiam gotować, ale nie mam profesjonalnego przygotowania.
It's because I think that food defines us.
A swoją drogą myślę, że jedzenie nas definiuje.
We can use food to define a situation or to define a character.
Jedzenie definiuje sytuację, bohatera. Powiedz mi, co jesz, a zapewne będę w stanie powiedzieć ci, kim jesteś.
Tell me what you eat, and I can tell you probably a lot about who you are as a person.
I think it very successful is your way of writing about Erika Falk, because many women identify with her,
Opisuje pani swoją główną bohaterkę, Erikę Falk, w taki sposób, że wiele kobiet może się z nią identyfikować.
Yeah, she's a girl next door. She's the normal, average woman.
Tak myślę. To dziewczyna z sąsiedztwa, normalna, przeciętna kobieta, która walczy o sukcesy w pracy.
She's always struggling to be enough as in her profession, as a wife, as a mother.
Chce być dobrą żoną, matką.
She gets frustrated with her kids.
Frustruje ją zachowanie siostry i teściowej, której szczerze nie cierpi.
Yeah, she gets frustrated with her sister. She has a mother-in-law that she has to bite her teeth not to say bad things to sometimes.
Ma problemy z lekką nadwagą i wciąż próbuje zrzucić kilka zbędnych kilogramów.
And she always struggling with her weight. She's not overweight, but she's got those like couple of kilos that she's always trying to lose.
Jak Bridget
And
like Bridget Jones.
Jones.
I like Bridget Jones.
Jak Bridget Jones, myślę, że jest wiele kobiet, które mogą się z tym identyfikować.
So, and I think there are so many women that can identify with that.
She's struggling to combine her work with her family.
Erika Falk walczy o to, by
Yeah,
It's often the reoccurring theme.
pogodzić pracę z rodziną. Pani zapewne też.
Is that something you are struggling with? It must be.
it is. I mean, we have 5 kids at home, and it's a constant puzzle to,
Tak, my mamy w domu piątkę dzieci, to nieustająca walka.
It's hard to work in such a
it's <laughs> hard to
Ciężko się pracuje z
situation.
work. It's hard to work.
tyloma dziećmi w domu.
Do you have your studio or do you go to the library?
Bardzo ciężko. Ma pani swoją pracownię, chodzi do biblioteki?
How do you manage?
No, I sometimes sit at home, sometimes I go to an apartment I use as an office, or sometimes I sit at a cafe, but I usually work when the kids are in school and kindergarten.
Czasami pracuję w domu, czasem w mieszkaniu, którego używam jako biura albo kawiarni. Ale zwykle pracuję, gdy dzieci są w szkole i przedszkolu. Wtedy panuje cudowna cisza.
And it's wonderfully quiet at home. <laughs>
You have wrote for your kids a book also, Super Charlie.
Napisała też pani książkę dla dzieci, Super Charlie.
Yeah.
Pani dzieci ją lubią?
Do they like it?
They love it, and they're very much part of the book.
Bardzo. Napisałam ją dla nich, ale są one również częścią tej książki.
I test ideas on them. They bring their own ideas, and it's kind of about our family.
Wiele wątków testowałam na nich. W pewnym stopniu to opowieść o naszej rodzinie.
So they're very, very much a part of it.
I noticed kids are often heroes of your books.
Dzieci są często bohaterami pani książek, ale również ofiarami.
Often victims also. We In Poland, we've been hearing for years about the fantastic, ideal way of child rearing and nursing in Sweden, how tolerant the family and school system is.
Tu, w Polsce, od lat słyszymy, jak doskonały i tolerancyjny jest system wychowania dzieci w Szwecji. Zawsze tak było?
Was it always like that in Sweden?
No, I mean, you only have to go back like a generation, and it was much more harsh.
Nie. Wystarczy cofnąć się jedną generację wstecz. Dopiero w latach 70.
I think it was in 70s or something that it was forbidden to smack a child.
zakazano bicia dzieci.
So it's quite late.
Teraz wkraczamy w jeden z moich obszarów macierzyństwa.
But I think it's kind of, now we're coming into one of my big areas as a mother, but I kind of think that we've gone a little bit too far the other way.
Wydaje mi się, że poszliśmy w tym trochę za daleko. Że w wychowywaniu dzieci potrzebna jest też dyscyplina, konsekwencje. Rodzice z mojego pokolenia stali się nazbyt łagodni.
I think you still need to have some discipline, and there has to be consequences, and parents of my generation have become a little bit too lenient.
Would you like to have your theme park like Astrid Lindgren in 50 years, like the Camilla Läckberg theme park?
A czy za 50 lat chciałaby pani, żeby powstał park rozrywki imienia Camilli Läckberg, taki jak ma Astrid Lindgren?
Yeah, but
I'm trying to imagine what would be on that theme <laughs> park, and I really
Park rozrywki? To straszny pomysł, ale tak się zastanawiam, co
Scary
can't
by tam
stuff.
imagine.
mogło się dziać.
That is like really scary.
some of bodies.
Leżałoby dużo
<laughs>
I mean, it would be a scary, scary place.
martwych ciał. Tak, to nie byłoby przyjemne miejsce.
<laughs> Okay, so we wish you more
<laughs>
Życzymy dobrych chwil przy pisaniu
good moments of writing, good
Thank you.
i jeszcze większych sukcesów.
ideas for next novels, and we hope you get more and more readers in Poland. And thank you for
Thank you.
Dziękuję
Thank you very much.
your visit.
bardzo.
Thank you for having me.
Dziękuję.